Dzisiaj jest sobota, dwunastego czerwca i my jedziemy w długą podróż do Pensylwanii, New Jersey i New York.
Zadanie na dziś to przejechać przez zachodnie Massachusetts, przekroczyć rzekę Hudson i zatrzymać się na kempingu w stanie Nowy Jork. Ela przygotowana do podróży ma całe biuro tutaj. O, ma nawet iPada, ma książkę. Także jestem bez... spokojny, że się nie zgubimy. Dzisiejszy nocleg nad Hudson pozwoli nam jutro od samego rana rozpocząć jazdę przez autostrady wokół miast takich jak Nowy Jork, Newark i Philadelphia.
Proszę, pełna kultura.
Service Plaza gdzieś na I osiemdziesiąt siedem,
A my sobie tutaj jemy,
a my sobie tutaj jemy lunch. Haha.
jemy lunchuś.
Wśród trucków.
A teraz czas, żeby sfilmować siebie. To ja, wasza korespondentka. A to jest kierownik wycieczki.
Your humble correspondent.
Czyli człowiek, kierownik wycieczki to jest człowiek, który trzyma kierownicę.
No. Nie, to jest kierowca. Kierownik to jest osoba, która siedzi obok i mówi kierowcy, co ma robić.
Czyli ja jestem kierownikiem.
Zwolnij, co my tak szybko jedziemy?
To ja jestem kierownikiem.
Co my tak wolno jedziemy? Nie możesz przyspieszyć?
Czyli ja jestem kierownikiem. Mam to. O, i teraz tutaj. Newburgh.
Newburgh, New York City, Newburgh, K O A. Jest. Jak na razie wygląda całkiem okej.
Tak jest.
Miejsce jest fajne, w sumie. Znaczy przy drodze, więc... No ale my jesteśmy tylko na jeden dzień tutaj.
Tak, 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 tak.
Stąd jest tylko trzydzieści mil do Nowego Jorku, ale niestety nie tym razem.
Mapa. I coś
Simple Pleasures of Camping Life. Zwiedzanie sklepu kampingowego.
jest.
Wszystkie są takie same, ale zawsze to jest fun.
Ale zawsze.
O, popatrz, samochód taki jak nasz.
O,
A wait, to jest nasz samochód. I nasze jajco. No, pierwszy etap naszej podróży mamy za sobą. <clears throat> Było tylko dwieście czterdzieści mil czy coś takiego. Zajęło nam jakieś, ile, pięć godzin, żeby dojechać. Jesteśmy... Gdzie my jesteśmy? Newburgh, upstate New York. Niedaleko do rzeki Hudson. Niedziela rano.
niedziela rano, poranny spacer.
A my dzisiaj odjeżdżamy z tego miłego kempingu i jedziemy na inny miły kamping.
Do innego miłego kampingu.
Ten jest w stanie New York, tamten będzie w stanie New Jersey, koło Filadelfii.
Rural Upstate New York. Dzień numer dwa. Jedziemy do Filadelfii, ale na razie musimy wyjechać z kempingu i zatankować. No i mamy pierwszy korek. Korek spowodowany wypadkiem gdzieś przed nami. No i sobie postoimy. Przed nami są trzy wypadki.
Przed nami, a może i więcej.
Też nie miały kiedy się zdarzyć. No nic. Jedziemy sobie bardzo wolno już od ponad godziny. Uuu, to jest major, major. A cóż to się stało?
Part-time.
Ojej, się i paliło. No dobrze, jesteście usprawiedliwieni. Naprawdę duży wypadek. To jest moja workstation dzisiaj. I pomyśleć sobie, że kiedyś jeździłam z tryptykiem.
Nasz kamper ma trzydzieści stóp długości i waży piętnaście tysięcy funtów. Na dodatek ciągniemy za sobą jeepa. Całość jest większa od, i cięższa od czegokolwiek, co kiedykolwiek prowadziliśmy po zatłoczonych autostradach. No i zobaczymy, jak się to robi. Przystanek przy autostradzie w Pensylwanii. Nie wyglądamy, jakbyśmy należeli do tego klubu. Tak, to ta sama droga numer jeden z Maine do Key West, która przechodzi koło nas.
Farmy.
Arrive at your destination.
Arrived. Arrived!
Jest po piątej. Dojechaliśmy godzinę temu. Rozstawiliśmy się i jesteśmy padnięci. Co za dzień. Przejechaliśmy mniej niż wczoraj. Niewiele, dwieście trzydzieści ileś mil. Ale za to jechaliśmy przez okropne drogi. A, staliśmy w, w korku przez godzinę w, w New York State. Potem jechaliśmy przez okropne drogi w New Jersey, pełne dziur i w ogóle. Potem przejechaliśmy na jeszcze gorsze drogi w Pensylwanii. Nareszcie, wreszcie po pięciu czy ilu godzinach dojechaliśmy. Wtedy się okazało, że Jeep nie może się wyłączyć ze swojego neutral na transfer case, więc wyszło na to, że będzie musiał z nami jechać na przyczepkę już wszędzie. Ale poza tam za którymś razem, za którąś próbą, ach, wreszcie się udało. Także Jeep wydaje się, że jest ok. Hey, how are you? A brudny? Brudny jak nieboskie stworzenia. No dobrze. Ale jesteśmy, nawet mamy, nawet mamy tutaj zagrodę dla psa. Szkoda tylko, że psa nie mamy.
I tak zaczyna się ognisko.
Fajnie, wreszcie sobie rozpaliliśmy ognisko. Ach, męczący dzień. Strasznie męczący. Ta jazda przez te autostrady New Jersey i Pensylwanii była koszmar. Koszmar. Ryk nam odpoczywa po długiej i ciężkiej podróży. Jeep też. Ta, ptaszki nam śpiewają od samego rana.
Mieliśmy pozwolenie na drona.
Tak, ale dopiero o jedenastej.
Od, od jedenastej do której?
<clears throat> Do, od jedenastej trzydzieści do dwunastej. Więc spróbuję dostać pozwolenie, jak przyjdziemy.
Wieczorem. No tak.
Przyjedziemy.
Jedziemy do Filadelfii, ale już jeepem. Jajco zostało na kempingu i sobie odpoczywa, już ma nas dosyć. A my sobie jedziemy do... Filadelfia leży na północnym brzegu rzeki Delaware w stanie Pensylwania. Na południe od Delaware jest stan New Jersey. I dlatego ile razy przekraczamy rzekę Delaware, zmieniamy stan. Tak, to jest ta sama dziewięćdziesiątka piątka, która przechodzi koło nas.
Jesteśmy nad Delaware River.
O, i tam jest pomnik Kolumba.
Gdzie?
Penn's Landing Marina to jest tutaj. I muzeum różnych statków. To akurat ten Moszulu to jest restauracja. Penn's Landing to miejsce, gdzie w tysiąc sześćset osiemdziesiątym drugim roku wylądował William Penn ze swoimi kwakrami, a następnie założyli miasto Filadelfia i kolonię Pensylwania. Byliśmy dość zawiedzeni. Niewiele się tu dzieje. Było to wszystko puste, może to jeszcze nie sezon, może wyginęli wszyscy na kowida. W każdym razie mogliśmy sobie to spokojnie darować. A teraz jedziemy do miejsca, gdzie narodziły się Stany Zjednoczone, Independence Hall. Filadelfia była pierwszą stolicą Stanów Zjednoczonych. Tutaj zebrał się w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku drugi Kongres Kontynentalny i uchwalił deklarację niepodległości. A potem pracowano tu nad konstytucją. Dwóch pierwszych prezydentów tu mieszkało i pracowało, Washington i Adams, zanim rząd U S A przeniósł się do Waszyngtonu. Welcome to America. Stoimy w kolejce. Hej, najsławniejszy mieszkaniec Filadelfii, obok Bena Franklina.
Mam nadzieję, że nie musimy stać w tej kolejce.
To jest Liberty Bell Center. Mm, nie, nie będziemy stać w takiej kolejce, żeby <laughs> zobaczyć pęknięty dzwon.
Żeby wejść do Independence Hall, trzeba zawczasu załatwić sobie wejściówki na określoną godzinę, pojawić się na pół godziny wcześniej, przejść przez security jak, la, jak na lotnisku, a potem czekać. No i czekamy. Czekamy w kolejce. Kolejka w kolejce.
Życie polega na czekaniu.
W Ameryce coraz częściej. E, no cóż, panienka bardzo się starała, ale miała fatalną dykcję, w sali była fatalna akustyka, a na dodatek mówiła przez maskę. W związku z tym wychodził z tego taki piskliwy bełkot. Nic nie można było zrozumieć. Tu w tej sali uchwalono Deklarację Niepodległości. Ten facet wcale nie był lepszy od tamtej panienki. No i takie były skromne początki Stanów Zjednoczonych Ameryki.
I gdzie jesteśmy?
No i wiem.
W jakiejś... Tu jest brewery. Chyba coś było.
Nawet nie wiemy, co tu dają, bo nam jeszcze nie dali tego.
Menu.
Nie szkodzi, wszystko jedno. Wygląda trochę jak Italian.
No więc to było, w, w tym miejscu była tawerna, w której e, ci delegaci na kongres kontynentalny zapijali wieczorami do późnej nocy, a potem skacowani szli na obrady i ustalali tę przyszłość kolonii.
Przyszłość Ameryki. Wiadomo, po pijanemu.
Bez alkoholu nic się nie da, więc... Oczywiście teraz to jest część jakiegoś wielkiego budynku, tylko trochę tutaj zrobili dekoracji, żeby wyglądało stylowo. Ściany drewniane.
Co masz za steka? Philly steka. Dobry?
Philly cheesesteak.
Dobry? Dobry. A ja mam kalafiora, sezam coś tam.
Nigdy w życiu nie jadłem, więc nie wiem. No i na koniec bardzo obfitego w, wydarzenia dnia mamy burzę. Może słychać. E, trochę pogrzmiewa, trochę wali, ale głównie to pada deszcz bardzo mocny.